Chcąc zbudować pompę ciepła, czy to pompę ciepła powietrze-woda, czy pompę woda-woda, potrzebujemy jakiegoś dawcy. Ja tutaj mam na stole aktualnie jednostkę inwerterową, jest to Samsung o mocy około 7 kW. Jest to urządzenie, które pozyskałem w cenie złomu. Firma demontująca tą jednostkę stwierdziła, że jest tutaj uszkodzone coś i ta klimatyzacja nie działa. Wymienili jednostkę zewnętrzną na inną, a tą sobie od nich odkupiłem. Miałem nadzieję, że padła tutaj po prostu elektronika i że będę mógł sobie ją w łatwy sposób naprawić bądź podmienić. Niestety nie miałem tutaj w zestawie jednostki wewnętrznej, bo ten agregat podłączony był do centrali wentylacyjnej, więc to wszystko tam zostało. Więc postanowiłem kupić taki najtańszy kit od Chińczyka, żeby spróbować wysterować tą jednostką zewnętrzną. Niestety ten Chińczyk nie dał sobie rady z tym kompresorem, dlatego też kolejny etap testów to podpięcie na sztywno samego kompresora do falownika. Jest to falownik, który wspiera silniki BLDC. Dodatkowo tutaj podpiąłem sobie tym przewodem zawór czterodrogowy, tak by mieć możliwość wysterowania go. No i cóż, po uruchomieniu dzieją się takie oto cuda. Falownik zaczyna ograniczać prąd maksymalny do 10 A, a sam kompresor kręci się w okolicach 4 Hz. Także niestety wygląda na to, że to właśnie ten kompresor, uszkodzenie tego kompresora było główną przyczyną, że ta jednostka została zezłomowana. Także ja powoli biorę się za rozbieranie tego, żeby pozyskać sobie rzeczy, które się mogą przydać w kolejnych projektach, czyli mamy tutaj zawór czterodrogowy czy elektroniczny zawór rozprężny. Jak widać, jest tutaj sporo kurzu, ponieważ ta jednostka, zanim ją nabyłem, stała troszeczkę na magazynie. Dla osób, które chciałyby przetestować sobie jakiś kompresor za pomocą takiego oto falownika, może kilka takich rad, na które trzeba sobie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę na samym początku. Oczywiście wszystko podłączamy zgodnie ze schematem. Na górze w tym wypadku jest zasilanie, na dole wyjście na kompresor. Ważne jest, by zachować kolejność faz, czyli UVW podpiąć dokładnie tak samo, jak jest to wyprowadzone z kompresora. I kolejną ważną rzeczą w tym wypadku jest zrobienie zworki pomiędzy pierwszym a drugim terminalem tutaj. Ja mam to zrobione za pomocą takiego oto wyłącznika nadprądowego. Chodzi o to, że jeżeli tutaj nie będzie tej zworki albo nie będzie zamontowanego takiego urządzenia i będzie tutaj przerwa, falownik nie ruszy. Więc to jest kluczowe przy uruchomieniu. Do menu wchodzimy w bardzo prosty sposób, przytrzymujemy ten przycisk i zgodnie z instrukcją, która jest dodana do tego falownika, ustawiamy tutaj pierwsze kilkanaście pozycji. Dla silników BLDC kluczowe jest, by ustawić parametr, który już sprawdzam w instrukcji, ma numer 51, więc przeskakujemy do 51. I to właśnie w tym miejscu definiujemy, jaki rodzaj silnika chcemy sterować. Według instrukcji pod cyferką numer 3 znajduje się właśnie, a może spróbuję tutaj ściągnąć, silnik BLDC. Po zmianie przytrzymujemy. A tutaj jeszcze rzut oka na początkowe parametry, czyli maksymalna częstotliwość, minimalna częstotliwość, a następnie rzeczy związane z już samym silnikiem BLDC, czyli punkt 7. Mamy tutaj napięcie, prąd, częstotliwość i prędkość. Dalsze rzeczy to już dotyczą bardziej sterowania.